Miasto Lwów i Pagórków. Lwów połączył w sobie niezwykle bogatą historię z piękną architekturą. Lwi Gród to nie tylko kamienice, a ludzie, którzy stworzyli fenomen jedynego na świecie miasta. Urodziłam się w tym magicznym miejscu i nigdy stąd nie wyjechałam. O swoim mieście będę rozmawiać z rdzennymi lwowiakami. Anna Gordijewska. Zapraszam do wysłuchania podcastów Lwów i jego mieszkańcy. Dzień dobry Państwu. Dziś gościmy Marię Sołtys, lwowiankę, muzykologa, autorkę wielu publikacji o kompozytorach Mieczysławie i Adamie Sołtysach. Dzień dobry, Marylo.
Dzień dobry Aniu, dzień dobry Państwu.
Dziś chciałabym porozmawiać o kobietach rodu Sołtysów, dlatego że często u wybitnych postaci ich żony, kobiety ich życia pozostają w cieniu, a przecież tak wspierają często swoich mężów. Czy w waszej rodzinie też było podobnie?
Tak, właśnie ta idea mnie przyświecała, żeby wyciągnąć z zapomnienia kobiety, które rzeczywiście przyczyniły się w bardzo dużym stopniu do działalności takiej owocnej moich wybitnych przodków.
Chciałabym bardzo pogratulować, że udało się. Udało się, że w Filharmonii Lwowskiej jest tablica poświęcona twojemu dziadkowi Mieczysławowi Sołtysowi, a także ojcu, wybitnym postaciom. I ta tablica została odsłonięta i poświęcona 7 maja w tym roku.
Tak, to wielkie wydarzenie i tym bardziej chciałabym tutaj przypomnieć o takiej symbolice. Pisałam o tym w Kurierze, że 7 maja 1924 roku świętowano bardzo uroczyście stulecie, 35-lecia kompozytorskiej działalności Mieczysława Sołtysa, 25-lecie jego działalności na posadzie dyrektora Konserwatorium i Towarzystwa Muzycznego i 60-lecia urodzin. I właśnie w tym dniu, w stulecie tamtych bardzo znaczących wydarzeń, odbyło się odsłonięcie tablicy w gmachu Filharmonii. Sprawiło mi radość, że Filharmonia była dosłownie przepełniona, pękała w szwach, byli znajomi, byli Polacy, Ukraińcy i muzycy, ludzie związani z kulturą, dziennikarze i po prostu znajomi i nieznajomi na tym wydarzeniu.
Jesteś autorką bardzo ciekawych artykułów, które napisałaś do Nowego Kuriera Galicyjskiego.
o kobietach rodu Sołtysach. I o tym dzisiaj właśnie chciałabym porozmawiać, czyli zacznijmy od Michaliny.
Tak, Michalina, czyli moja prababka. Oczywiście o niej niewiele zachowało się wiadomości i to, czym dysponowałam, to tylko wspomnienia mego ojca, który rozpoczął pisanie w 1956 roku. I w tych wspomnieniach objął niewielki okres od 1895, kiedy był całkiem malutkim dzieckiem i coś tam sobie z tego okresu przypominał, i do wyjazdu jego na studia zagraniczne do Berlina do 1912 roku. Matka mego dziadka była kobietą bardzo energiczną, bardzo uczynną, bardzo serdeczną. Urodziła się około roku 1840 i przeżyła do tego czasu, na którym zakończył pisać wspomnienia mój ojciec, czyli w latach 1910-1912. Przede wszystkim pierwszy etap jej działalności to wychowanie dzieci. Rodzina była duża, wielodzietna i Michalina wspierała pasję swoich dzieci. Dwójka dzieci uczyła się muzyki, czyli Mieczysław, mój dziadek, i Maria, jego siostra. I w dalszych latach Michalina wspierała pasję swego syna, czyli mego dziadka, bo ojciec Mieczysława Sołtysa nie za bardzo widział go jako muzyka, bo uważał, że to nie jest zawód wystarczająco poważny, raczej myślał o karierze adwokata. Więc tylko dzięki temu wsparciu matki, która uważała, że jej syn powinien po prostu zrealizować swoją pasję. Mieczysław Sołtys wyjechał na studia zagraniczne już po ukończeniu konserwatorium, a we Lwowie pozostawił żonę Marię Józefę, z którą ożenił się w 1887 roku. Trudno sobie wyobrazić, co ta nowo poślubiona małżonka, o której później powiem, Marii Józefie, jakby funkcjonowała bez wsparcia właśnie swojej teściowej Michaliny. Potem to wsparcie dla synowej okazało się jeszcze bardziej niezbędne, kiedy na świat przyszła naprzód Maria Maniusia, następnie urodził się Adam, syn Mieczysława Sołtysa, czyli mój ojciec, i właśnie Michalina zawsze była gotowa do pomocy. Naprzód wspierała swego syna, potem swoją synową, następnie wspierała wnuki. Ojciec wspomina, że był taki moment, kiedy tak był chory, że prawie leżał bez życia i jakimś cudem właśnie babcia go uratowała, ocaliła życie. Więc to była osoba całkiem niezbędna w rodzinie.
Opowiadasz o tych kobietach, znając szczegóły. A skąd dowiedziałaś się?
No oczywiście, że nie byłoby tych artykułów, gdyby nie wspomnienia mego ojca. Wspomnienia, które ojciec zaczął pisać w 1956 roku Niestety ich nie ukończył, ale na szczęście zdążył zarysować sylwetki Michaliny. To były luźne wspomnienia o babci, jaką była osobą, że energiczną, że serdeczną, że zawsze gotową do pomocy. To było podstawą właśnie dla tych artykułów.
Czyli to <laughs> mówi o tym, że
Warto pisać wspomnienie.
warto pisać dla potomnych.
Dla potomnych, co chyba teraz już nie jest, można powiedzieć, takim modnym. I w ogóle należy ubolewać, bo zanika nawet samo pisanie listów. Pisze się krótkie wiadomości, jakieś SMS-y, a kultura pisania listów, wspomnień, w ogóle kultura mowy, jak wiadomo, zanika. No ale to już całkiem inny problem.
Czyli twoja prababcia miała na imię Michalina, ale w waszej rodziny dużo było kobiet o imieniu Maria. I żeby nie pomylić, to chyba nazywaliście w rodzinie dwoma imionami. Porozmawiajmy o Marii Józefie, pierwszej żonie Mieczysława, czyli twojego dziadka.
Maria Józefa była córką architekta Konstantego Morawieckiego i podobnie jak jej mąż wychowywała się w rodzinie wielodzietnej. Tyle, że nie miała tyle szczęścia, można powiedzieć, co Mieczysław, który miał matkę, właśnie wspomnianą Michalinę, która z nim była i wspierała go przez wiele lat. Jego wspierała, jego żonę, jego dzieci. Natomiast Maria Józefa wcześniej straciła matkę, ojciec ożenił się po raz drugi, straciła macochę, która była siostrą matki i z którą miała dobry kontakt, i potem jeszcze przyszły kolejne macochy, więc jej życie zaczynało się bardzo trudno. Wzrastała w takiej niepewności, brak było stabilizacji. I na pewno marzyła o tym, żeby w końcu ta stabilizacja nastąpiła. Na pewno w jej marzeniach był mąż, który zapewni jej stabilny, spokojny dom. No niestety nie było jej to pisane, dlatego że bezpośrednio po zawarciu związku małżeńskiego w sierpniu 1887 roku jej mąż, czyli mój dziadek Mieczysław Sołtys, wyjechał na studia zagraniczne, a ona została jakby pozostawiona sama sobie. I właśnie tutaj znów należy wspomnieć prababkę Michalinę, która pomagała i wspierała ją przez cały czas, więc te losy tych wszystkich kobiet tak ciekawie się przeplatają. Miała wykształcenie muzyczne. Ojciec mój pisze, że kiedy jeszcze czuła się dobrze, bo potem już nastąpiły poważne problemy zdrowotne, to pamięta z wczesnego dzieciństwa, że grywali na cztery ręce rodzice. Ale wcześniej zaczęły się, można powiedzieć, problemy genetyczne, bo matka jej zmarła na gruźlicy i macocha pierwsza, więc wykryto gruźlicy i smutne to było jej życie i właśnie dlatego jeszcze bardzo chciałam wyciągnąć ją z zapomnienia, bo to jest taka tragiczna postać. No, Wrócił jej mąż z zagranicy, ale od razu rzucił się w wir pracy, więc pozostawała często sama. Mąż, który był zapracowany, bo cały dzień był w pracy, a w nocy komponował, więc ciągle właściwie przebywała sama ze swoimi problemami. I zmarła bardzo wcześnie, w 1899 roku właśnie na gruźlicy podczas kuracji w Zakopanem.
Mieczysław Sołtys i Maria Józefa mieli córkę, Marię, czyli Maniusię, i syna Adama.
Oprócz tego, że dała dzieci, bo drugi związek był bezdzietny, to Maria Józefa właściwie okazała się fundatorką domu, w którym mieszka już kilka pokoleń z rodziny Sołtysów, dlatego że właśnie jej posag wystarczył na to, żeby w przyszłości była kupiona willa.
Opowiedz proszę o tej willi. Znajduje się w pięknej dzielnicy koło Parku Stryjskiego i niedużo jest domów we Lwowie, w których mieszkają, tak jak w waszym przypadku, całe pokolenie.
Ta willa była chyba pierwszą, jeśli chodzi o ulicę Racławicką, bo później architekt Łuczkiewicz zaczął budować dla siebie już dom, który był znacznie skromniejszy. A sam budynek, który nie był ukończony, wyszukał stryjeczny brat Mieczysława, Antoni, i zajął się tym, monitorował prace wykończeniowe i rodzina wprowadziła się w 1900 roku. Ojciec wspominał, że widok był tak piękny, bo tych kamienic, które teraz widoczne są na ulicy dawnej Świętej Zofii, nie było i właściwie dom stał niejako przy pięknym lesie czy gaju i zewsząd otoczone zielenią i dla ojca to było cudem jakimś po prostu po małym mieszkanku, w którym wcześniej mieszkali na ulicy Zielonej do roku właśnie 1900.
Wspomniałaś o tym, że willa znajduje się w pięknej dzielnicy, niegdyś Zofiówka, i przylega do Parku Stryjskiego i wówczas już to tam się tak pięknie zbiega w czasie, tak, że była kupiona ta willa w tym czasie, kiedy tuż obok odbywała się powszechna wystawa krajowa, słynna, z całej Polski przyjeżdżali z zagranicy na tę wystawę.
Tak, pierwsza wystawa krajowa odbyła się w 1894 roku, więc rzeczywiście do 1900 to już wszystko pięknie się rozwinęło. Park Stryjski tonął w kwiatach i robiło to ogromne wrażenie. No i funkcjonowała oczywiście już panorama racławicka ze słynnym obrazem Bitwy pod Racławicami. I właśnie budynek jest widoczny z okien naszej willi, więc to też jest takim bardzo miłym, że można nawiązać wspomnieniami do tamtych czasów, widząc dach dawnej rotundy.
Ale wróćmy właśnie do pierwszej właścicielki tego domu, o której mówiłaś, tak? Czyli Marii Józefy,
Maria Józefa okazała się fundatorką, ale tak się złożyło nieszczęśliwie, że w tej willi nie mieszkała i to szczególnie dla mnie było bolesne i to dlatego latami marzyłam, żeby nadarzyła się okazja, żeby o tym napisać, bo właściwie nikt już o tym nie wie, że właśnie ona jest fundatorką. A złożyło się tak, że w tej willi zamieszkał Mieczysław Sołtys z dziećmi oczywiście, ale wprowadziła się już jego druga żona po śmierci pierwszej żony.
która też miała na imię Maria, tylko w waszej rodzinie nazywano ją Maria Wiktoria.
To jest też ciekawe, że Mieczysław Sołtys gustował raczej w poważnych kobietach, bo pierwsza żona była o rok starsza, a druga żona była o 5 lat starsza od mego dziadka, bo urodzona w 1858 roku. Ze wspomnień ojca wynika, że Mieczysław Sołtys już mógł dawno znać swoją przyszłą drugą żonę, bo razem uczyli się u Karola Mikulego w Konserwatorium Galicyjskiego Towarzystwa Muzycznego. Poświęcił jej jeden z swoich wczesnych utworów fortepianowych jeszcze przed zawarciem związku małżeńskiego, więc jakaś była prawdopodobnie przyjaźń już wcześniej.
A czy ona była z muzyką związana?
Tak, ona była pianistką i o ile Maria Józefa raczej po prostu uczyła się prywatnie gry na fortepianie, to Maria Wiktoria ukończyła konserwatorium, ale była ambitną osobą i nie poprzestała na dyplomie Konserwatorium Galicyjskiego Towarzystwa Muzycznego, ale też jeździła do Wiednia, do słynnego wtedy pianisty Teodora Leszetyckiego. Przy tym jeździła latami, właściwie jak nawet przygotowywała jakiś program, bo występowała z recitalami w koncertach Galicyjskiego Towarzystwa Muzycznego, to różne szczegóły omawiała z Teodorem Leszetyckim podczas właśnie wyjazdów swoich dłuższych, czy nieraz krótszych i w swoich pobytach w Wiedniu. Była na pewno bardzo bliską osobą, chociażby poprzez to, że była czynnym muzykiem, pianistką. Więc ojciec też właśnie napisał we wspomnieniach, że bardzo wspierała dziadka i dziadek nawet zapraszał ją na próby koncertów, żeby usłyszeć jej opinię. Więc tutaj była taka bardzo ścisła współpraca. A poza tym Maria Wiktoria okazała się wspaniałą matką dla osieroconych dzieci i To wzbudza szczególny mój podziw, bo wiadomo, nawet samo słowo macocha raczej ma pejoratywne konotacje. Ojciec w ogóle w swoich wspomnieniach nie używa słowa macocha, a pisze druga matka, czyli była prawdziwą matką. Zajęła się samozaparciem, bo to jest nawet ciekawe, że bezpośrednio po ślubie w 1901 roku zawartym z Mieczysławem Sołtysem, z moim dziadkiem, nie pojechali na miesiąc miodowy, a jako że Maria, córka Mieczysława Sołtysa, była wątłego zdrowia, więc postanowiła z nią pojechać do Zakopanego na kurację, a Mieczysław Sołtys pojechał z synem. Zresztą też na kurację, bo ojciec wtedy też miał problemy zdrowotne, do Kosowa. Więc rozjechali się w miesiącu miodowym małżonkowie, czyli ona od razu postawiła jakby sobie za cel, żeby wzbudzić sympatię, żeby dzieci ją pokochały, więc to jest niezwykła postać. Nie tylko przyjaciel dla swego męża, ale też dobra matka dla osieroconych dzieci.
Na cmentarzu Łyczakowskim znajduje się grobowiec rodzinny Sołtysów. Oprócz twojego dziadka Mieczysława Sołtysa i twojego ojca Adama Sołtysa, kto jest tam pochowany? Bo są tam też kobiety, czy te, o których rozmawiamy.
Tak, oczywiście oprócz nich są kobiety, ale nie wszystkie. To znaczy jest pochowana córka Maria Maniusia, jest pochowana druga żona Maria Wiktoria i pierwsza żona mego ojca, czyli Gabriela, i moja matka. No i tutaj znów muszę wspomnieć o nieszczęśliwej, tragicznej postaci mojej babci, Marii Józefy, która nie tylko nie zamieszkała w pięknej willi, ale została pochowana w Zakopanem, dlatego że tam zmarła i mieszkała tam zresztą rodzina Sołtysów, więc oni opiekowali się grobem. To jest tak zwany cmentarz na Pęcowym Bzysku i teraz ten cmentarz nazywa się Cmentarzem Zasłużonych. Byłam na grobie babci jeszcze na początku lat 90. Pamiętam ten dzień, bo tylko miałam wskazówki od stryja, jak odszukać, i pamiętam, że rozpłakałam się, kiedy znalazłam grób babci. Zaczął padać deszcz, ja wyszłam wtedy z cmentarza, bo zależało mi, żeby wrócić i mimo wszystko tam złożyć choć przynajmniej kwiaty. Dobrze pamiętam ten moment, kiedy odszukałam grób babci w Zakopanem i jakim to było dla mnie wielkim wzruszeniem. I tutaj też to jest rzecz dziwna, ale właśnie dzięki odszukaniu miejsca pochówku mojej babci odczułam taką niesamowitą więź z tą osobą, która zmarła prawie 60 lat przed moim urodzeniem, a mimo to jest mi bardzo blisko.
I to dzięki temu właśnie, że tak ciepło o niej wspominał twój ojciec i to, o czym mówiliśmy, że dzięki tym notatkom, tym wspomnieniom, które odręcznie napisane w zeszycie, w notesie, a jakie są ważne te wspomnienia dla waszej rodziny i dla wszystkich, tak pięknie opowiadasz, właściwie z takim ciepłym, tak jakbyś ją znała osobiście.
Tak, bardzo ważne są takie wspomnienia. Zresztą ojciec mój był osobą bardzo wrażliwą i one są takie emocjonalne, takie właśnie napełnione uczuciem. I to chyba czytając, przenikają te uczucia zawarte na papierze.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».